Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Linuxa, a konkretnie dystrybucję o nazwie CachyOS. Na początek musimy przygotować pendrive'a z obrazem naszego nowego systemu, pobieramy więc aplikację, która nam w tym pomoże, czyli BalenaEtcher, a następnie ze strony CachyOS ściągamy sam obraz systemu i spokojnie wszystkie linki znajdziecie w opisie. Gdy mamy już wszystko gotowe, uruchamiamy BalenaEtcher, wybieramy plik I S O z naszym systemem oraz wskazujemy pendrive, na którego chcemy go nagrać. Czekamy, aż wszystko się zrobi i pendrive gotowy. Teraz musimy wejść do BIOSu i tutaj niestety nie mogę wam pomóc krok po kroku, bo każdy komputer ma inny BIOS, no chyba że macie dokładnie taką samą płytę główną co ja. Ustawiamy pendrive jako pierwsze urządzenie bootujące, czyli przesuwamy go na górę listy, zapisujemy zmiany, wychodzimy z BIOSu i komputer uruchomi się ponownie. W ten sposób trafimy do, nazwijmy to, instalatora naszego nowego systemu. Jak widzicie, uruchamia się aplikacja CachyOS Hello, klikamy uruchom instalator i po chwili wyświetlają nam się opcje wyboru bootloadera. Ja zawsze wybieram system deboot i tak naprawdę to on jest domyślnym bootloaderem w CachyOS. Następnie wybieramy język, lokalizację, układ klawiatury. Ja osobiście czyszczę cały dysk, pozwalam na automatyczne partycjonowanie i zostawiam domyślny format partycji, czyli B T R F S. Teraz czas wybrać środowisko graficzne. Ja postawiłem na GNOME, bo czemu nie? I taki mały protip, polecam instalować tylko jedno środowisko graficzne naraz, przynajmniej w przypadku CachyOS, inaczej może się to szybko posypać. W kolejnym kroku możemy wybrać dodatkowe pakiety, które chcemy zainstalować albo nie, ale nie musicie tu wiele zmieniać, poza jedną opcją. Jeśli macie procesor A M D, to odznaczacie pakiety dla Intela i odwrotnie. Na koniec wpisujemy nazwę komputera i ustawiamy hasło. Klikamy zainstaluj teraz, czekamy, aż wszystko się zainstaluje, restartujemy komputer i gotowe. Wasz nowy system jest zainstalowany. I tak na koniec proponuję, byście się zapoznali z aplikacją CachyOS Hello, bo naprawdę jest pomocna. Dzięki niej możecie zaktualizować system bez używania terminala. No, prawie. Możecie wyczyścić pamięć podręczną i zainstalować programy.